Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że być może to, co skraca twoje życie, nie jest poważną chorobą, ale nawykiem tak niewielkim, że nawet go nie zauważasz? Codzienny, niemal niewidoczny gest, który stopniowo niszczy twoją witalność jak nienaprawiona dziura w dachu. Nie mówimy tu o paleniu papierosów, piciu alkoholu czy braku aktywności fizycznej. O tym wszyscy już wiedzą. Mówimy o drobnych, cichych wyborach, które sabotują twoje ciało, umysł i chęć do dalszego życia. O takich rzeczach jak sposób, w jaki się budzisz, sposób, w jaki rozmawiasz lub nie rozmawiasz z kimś na ulicy, sposób, w jaki spędzasz swoje dni. Wiele osób uważa, że starość nadchodzi nagle, ale prawda jest taka, że buduje się ona w szczegółach. I to właśnie te szczegóły, gdy są ignorowane, sprawiają, że tak wielu nie dożywa osiemdziesięciu lat w zdrowiu, jasności umysłu i z poczuciem celu. Porozmawiajmy o tym. Wiele osób uważa, że długo żyją ci, którzy mieli szczęście genetyczne lub uniknęli poważnych chorób. Ale prawda jest bardziej bolesna i subtelniejsza. To, co skraca życie tysięcy ludzi, to nie katastrofy, ale zapomnienia. Nie mówię tu o zapominaniu dat lub imion, ale o zapominaniu o sobie samym. Zapominaniu o ruchu, ponieważ wygodniej jest siedzieć. Zapominaniu o szukaniu powodu, aby wyjść z domu. Zapominaniu o powiedzeniu dzień dobry sąsiadowi. Zapominaniu o odczuwaniu słońca na twarzy, słuchaniu ciszy, zwracaniu uwagi na to, co się je, na to, co się myśli. Śmierć, fizyczna lub emocjonalna, zaczyna się, gdy zaczynamy się wycofywać. Niestety dzieje się to zbyt wcześnie w tysiąc dziewięćset ciałach, które miały jeszcze wiele do zaoferowania, ale zostały zepchnięte w głąb własnego domu i umysłu. Czy widziałeś to kiedyś u kogoś bliskiego? Osoba, która miała się dobrze, była przytomna, chodziła, sama, a kiedy te małe korzenie znów się umacniają, ciało reaguje. Czuje, że nadal ma funkcję, że nadal jest pożądane, potrzebne, żywe. Czy rozpoznajesz siebie w którejś z tych historii? Kiedy ciało zaczyna otrzymywać mniej bodźców, mózg interpretuje tę ciszę jako sygnał. Sygnał, że nie ma już tak wiele do zrobienia, ani tak wiele do zachowania. To nie jest metafora, to fizjologia. Wszystko w naszym organizmie działa na zasadzie użytkowania. Używamy, utrzymujemy. Przestajemy używać, tracimy. Mięśnie słabną, równowaga zostaje zaburzona. Pamięć zaczyna się ulatniać. Oddech staje się krótszy, bardziej płytki, jakby samo ciało nie miało już takiego pośpiechu, by żyć. Na początku wpływ jest subtelny, potknięcie tu, zapomnienie tam, brak energii gdzie indziej.
Ale to się kumuluje. A brak motywacji, który wydawał się tylko emocjonalny, zamienia się w spadek odporności. Zamienia się w infekcję. Zamienia się w chroniczne zmęczenie. Zamienia się w szpital. Zamienia się w przedwczesną śmierć. W tym miejscu pojawiają się skutki pięciu cichych nawyków, które większość ludzi ignoruje. Pierwszym z nich, jak widzieliśmy, jest rezygnacja z codziennych interakcji społecznych. Kiedy przestajemy patrzeć innym w oczy, nasz mózg zaczyna się wycofywać. Dzieje się tak, ponieważ socjalizacja stymuluje neuroprzekaźniki takie jak dopamina i oksytocyna, hormony związane z nagrodą, motywacją i dobrym samopoczuciem. Bez tych bodźców mózg przechodzi w tryb oszczędnościowy. Zużywa mniej energii, to prawda, ale przestaje też utrzymywać ważne obwody. Badanie opublikowane w Journal of Aging and Health wykazało, że osoby starsze, które utrzymują regularne, nawet krótkie kontakty z ludźmi spoza najbliższego otoczenia, mają o trzydzieści dziewięć procent mniejsze ryzyko pogorszenia funkcji poznawczych. Co ciekawe, nie muszą to być długie ani głębokie rozmowy. Wystarczy, że mózg dostrzeże, że nadal ma kontakt ze światem. Drugim nawykiem jest nadmierna ostrożność. Osoba uważa, że dba o siebie, ale w rzeczywistości się wyłącza. Unika chodzenia z obawy przed upadkiem. Unika wychodzenia z domu z obawy przed przemocą. Unika wysiłku z obawy przed zmęczeniem. W ten sposób wycofuje się, jakby rozbierała dom, aby nie mieć więcej pracy. Ale ciało potrzebuje lekkiego tarcia, kontrolowanych wyzwań adaptacji. Układ sercowo-naczyniowy potrzebuje ruchu, aby zachować elastyczność naczyń, zdrowie serca i dotlenienie tkanek. Kiedy się ruszamy, poprawia się krążenie, płuca rozszerzają się, jelita budzą się, mózg otrzymuje więcej krwi. Kiedy się zatrzymujemy, wszystko zwalnia. Spada metabolizm. Insulina staje się mniej skuteczna. Ciśnienie zaczyna się wahać. Z czasem organizm, który chciał uniknąć ryzyka, staje się jego zakładnikiem. Trzecim nawykiem jest zaburzenie rytmu dobowego, zegara biologicznego. Wraz z wiekiem nasz organizm ma coraz większe trudności z utrzymaniem regulowanego cyklu snu i czuwania. Spada produkcja melatoniny, zmniejsza się ekspozycja na światło naturalne, a tendencja do drzemania w ciągu dnia wzrasta. Problem polega na tym, że ta nierównowaga zaburza jakość snu nocnego, który jest czasem regeneracji organizmu. Trawienie się wyrównuje, układ odpornościowy się wzmacnia, mózg się oczyszcza. Bez tego zaczynamy gromadzić toksyny. Nie tylko fizyczne, ale także emocjonalne. Ta mgła umysłowa po przebudzeniu, brak apetytu, zniechęcenie. Wszystko to może wynikać z jednego prostego szczegółu spędzenia całego dnia z zasłoniętymi zasłonami, bez widoku porannego światła.
Dlatego coraz więcej geriatrów zaleca osobom starszym, aby wychodziły na słońce wcześnie rano, najlepiej do godziny dziewięćset. Wystarczy piętnaście minut, ale to zmienia wszystko. Czwartym nawykiem jest emocjonalna cisza. Człowiek chowa w sobie. Chowa żal, smutek, żałobę, samotność. A ta nagromadzona energia zamienia się w sztywność. Ciało to odczuwa. Ściska się w piersi. Trawienie się zatrzymuje. Oddech staje się płytki, ramiona stają się ciężkie. To nie jest przesada. Nauka dowiodła, że niewyrażone emocje wpływają na układ odpornościowy, zwiększają przewlekłe stany zapalne i sprzyjają chorobom sercowo-naczyniowym. Stłumiony ból emocjonalny przekształca się w ból fizyczny. Najbardziej okrutne jest to, że często nikt tego nie widzi. Osoba jest cicha, milcząca, mówi, że wszystko jest w porządku. Ale w środku toczy się wojna. Dlatego jednym z sekretów długowieczności jest posiadanie przestrzeni do wyrażania siebie. Nie musi to być terapia, chociaż pomaga. Może to być rozmowa z zaufanym przyjacielem, dziennik, szczera modlitwa. Ważne jest, aby nie połykać wszystkiego, ponieważ to, co nie jest trawione przez duszę, ostatecznie somatyzuje się w ciele. Piąty nawyk, być może najbardziej niewidoczny, to utrata celu. Nie chodzi o jakiś wielki cel, ale o prostą motywację, która nadaje kształt dniu. Zadanie, obowiązek, coś, o co trzeba zadbać. Kiedy nie ma nic do zrobienia poza pospędzaniem czasu, czas traci wartość. Zegar staje się ciężarem. Życie zamienia się w oczekiwanie, a ciało rozumie to jako polecenie wyłączenia się. Badania pokazują, że osoby mające jakiś cel w życiu, nawet jeśli jest to podlewanie kwiatów lub opieka nad zwierzęciem, mają wyższy poziom serotoniny, mniejsze ryzyko depresji i nawet o siedem lat dłuższą średnią długość życia. Ruth, osiemdziesięciodziewięcioletnia kobieta, z którą przeprowadzono wywiad w filmie dokumentalnym, powiedziała, że jej sekretem jest posiadanie małego zadania każdego dnia. Czasami było to napisanie kartki do kogoś, innym razem po prostu zamiatanie chodnika i witanie przechodniów, ale nigdy ani jednego dnia nie pozwalała sobie wstać z łóżka, nie wiedząc, co będzie robić. Ponieważ według niej to właśnie daje nam prawo do ponownego położenia się do łóżka. A jeśli to wszystko wydaje się niewiele, pomyśl jeszcze raz. To właśnie te nawyki tak małe, że wydają się niegroźne, tworzą podłoże dla długowieczności lub upadku. Nie chodzi o wielkie zmiany, ale o małe decyzje podejmowane każdego dnia.
Wyjście na kawę i obserwowanie ruchu na ulicy. Otwarcie okna rano i poczucie światła na twarzy. Powiedzieć komuś miłe słowo tylko dlatego, że możesz. To gesty, które mówią ciału: nadal tu jestem, nadal należę. Teraz chcę wiedzieć, co o tym myślisz. Z tego wszystkiego, o czym rozmawialiśmy, który nawyk poruszył cię najbardziej? Który z nich uważasz, że musisz wznowić lub zacząć? Napisz w komentarzach, nawet jeśli będzie to tylko jedno zdanie. Twoje doświadczenie może poruszyć kogoś, kto przechodzi przez coś podobnego i może być pierwszym krokiem do ponownego odkrycia życia. Teraz, gdy już rozumiesz, jak te pięć małych nawyków kształtuje lub niszczy podstawy długowieczności, czas na najważniejszą część, jak zastosować to w swoim życiu. Odpowiedź, choć może się to wydawać zaskakujące, tkwi w najprostszych rzeczach. Zacznij od światła. Nie musisz biegać do parku o szóstej rano. Wystarczy otworzyć okna po przebudzeniu. Wpuść naturalne światło. Usiądź blisko niego. Jeśli możesz, wypij kawę, patrząc na niebo. Ten prosty gest reguluje zegar biologiczny, poprawia nastrój i sygnalizuje organizmowi, że dzień ma kierunek. Następnie pomyśl o ruchu. Nie musisz chodzić pięć kilometrów ani podnosić ciężarów, ale musisz poruszać się z zamiarem. Rozciągnij ręce rano. Chodź po domu z determinacją. Wchodź po schodach po jednym stopniu. Ostrożnie schyl się, aby podnieść coś z podłogi, nawet jeśli nie musisz. Te codzienne ruchy utrzymują mięśnie w stanie czuwania, serce w aktywności, a umysł zaangażowany. Jeśli boisz się upadku, użyj podpórki. Jeśli czujesz ból, dostosuj tempo. Ale nie rezygnuj z ciała tylko dlatego, że jest wolniejsze. Nadal reaguje i chce być używane. W sferze społecznej zawrzyj umowę z samym sobą każdego dnia przynajmniej jedna krótka interakcja. Może to być dzień dobry do portiera, szybki telefon do przyjaciela, a nawet szczera uwaga do sprzedawcy w aptece. Stwórz te niewidzialne więzi. Są one jak szyny, które utrzymują twój umysł w ruchu. I tak czasami słuch przeszkadza, czasami zmęczenie bierze górę, ale wystarczy niewielki, stały wysiłek, aby podtrzymać ogień. Jeśli chodzi o emocje, to może być największe wyzwanie. Nie ma gotowej recepty na przetrawienie bólu, ale są bezpieczne drogi. Notatnik z pustymi kartkami może być powiernikiem. Msza, grupa wsparcia, wrażliwy terapeuta. Wybór należy do ciebie, ale potrzebujesz miejsca, gdzie możesz wyrzucić z siebie to, co cię dręczy.
Niewyrażone uczucia nie znikają, pozostają w tobie. A im więcej czasu mija, tym pilniejsza staje się potrzeba uwolnienia się od nich. I wreszcie odnajdź swój codzienny cel. Wybierz jedną rzecz. Może to być pielęgnacja rośliny, przygotowanie herbaty, napisanie wspomnienia z młodości, które zostawisz wnukom. Nadaj kształt swoim dniom. Obudź się ze świadomością, że jest coś, co tylko ty możesz zrobić. To nie jest romantyzm. To struktura neurologiczna. Mózg potrzebuje powodu, aby utrzymać ciało w funkcjonowaniu. A ciało musi czuć, że nadal ma swoje miejsce w świecie. Cel nie jest zadaniem. Jest obecnością. Jest świadomością, że otwierając oczy masz powód, aby iść naprzód. Te zastosowania można dostosować do każdej rzeczywistości. Jeśli masz ograniczenia fizyczne, dostosuj ruch. Jeśli mieszkasz sam, szukaj kontaktu online. Jeśli boisz się zacząć od nowa, zacznij od małych kroków. Jeden gest, jeden krok, jedno słowo dziennie. A jeśli zdarzy się nawrót, dni, w których nic nie ma sensu, w których zmęczenie daje o sobie znać, zaakceptuj to również. Długowieczność nie polega na doskonałości, ale na ciągłości. To, co zmienia, to nie to, co robisz dzisiaj w wielkim stylu. To to, co robisz każdego dnia, nawet jeśli jest to coś małego, nawet jeśli robisz to tylko dla siebie. W gruncie rzeczy nie chodzi o przedłużanie życia o kolejne lata. Chodzi o to, aby dać tym latom szansę na przeżycie w pełni. Z głosem, lekkością, wyborami płynącymi z wnętrza. Ponieważ rozpoczęcie od nowa w wieku siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu lat jest nie tylko możliwe, jest konieczne i może być prostsze niż myślisz. A teraz powiedz mi, co wciąż pulsuje w tobie? Jaką małą zmianę możesz wprowadzić jutro lub nawet dzisiaj, aby uhonorować swoją obecność na świecie? Nie musi to być coś wielkiego. Czasami wystarczy wstać z łóżka z zamiarem, spokojnie zapalić światło, powiedzieć coś miłego do kogoś, albo po prostu wziąć głęboki oddech i uznać: wciąż tu jestem. I to wystarczy. Jeśli jakakolwiek część tego filmu poruszyła twoje serce, podziel się tym w komentarzach. Twoja historia może być ręką, której ktoś inny potrzebuje dzisiaj. A jeśli znasz kogoś, kto również zasługuje na lżejsze życie i cel, wyślij mu ten film. To może być prezent. A jeśli chcesz nadal podążać z nami, zapisz się do naszego kanału, włącz dzwonek i dołącz do społeczności, która nadal wierzy, że każdy dzień ma znaczenie. Ponieważ to, co proste, ale robione z duszą, zmienia najbardziej. A ty masz w sobie jeszcze wiele życia. Zadbajmy o nie razem.